Cześć! Jak dobrze wiemy, stoicie teraz przed ważnym wyborem, wyborem szkoły średniej. My, jako uczennice klasy trzeciej o profilu humanistycznym, postanowiłyśmy pomóc Wam w podjęciu tej decyzji.
Przygotowałyśmy dla Was krótki filmik, w którym pokażemy wady i zalety naszego profilu. Zapraszamy!
Wielkie to szczęście nie wiedzieć dokładnie, na jakim świecie się żyje. Trzeba by było istnieć bardzo długo, stanowczo dłużej, niż istnieje on.
Chodźmy dla porównania poznać inne światy. Co robicie?
Interpretujemy wiersz na język polski.
Wow, to co to za kierunek?
Humanistyczny to przede wszystkim język polski.
O, a co jeszcze rozszerzacie?
Historię oraz WOS.
Co mogę studiować na takim kierunku?
Prawo, politologię czy psychologię.
Wow, prawo zawsze było moim marzeniem.
Oprócz tego jeździmy na ciekawe wycieczki do kin, teatru czy muzeum.
Brzmi ciekawie. Myślę, że wybiorę ten profil.
Zapraszamy do klasy humanistycznej, jeśli lubicie czytać książki, interesuje Was historia i wiedza o świecie.
Wbrew pozorom, human jest bardziej wymagającym kierunkiem, niż Wam się wydaje. Mamy tutaj sporą ilość lektur, która, jeżeli będziecie się systematycznie uczyć, nie będzie Wam straszna. Oprócz tego lekcje polskiego pomagają nam ćwiczyć pracę w grupach, a także rozwijać kreatywność, co na pewno zaowocuje w przyszłości.
Poza tym, jeżeli wybierzecie profil humanistyczny, musicie liczyć się z tym, że jest to profil, na którym główną część stanowi tak zwana pamięciówa. Lekcje WOS-u to przede wszystkim tematyka prawa, polityki czy społeczeństwa, dzięki którym możemy poznać otaczającą nas rzeczywistość. Natomiast lekcje historii to nie, jak mogłoby się wszystkim wydawać, daty, ale ciąg logicznych zdarzeń wynikających z siebie, dzięki którym poznajemy przeszłość, ale również teraźniejszość.
Zapraszamy na Humana.